No dobra, słuchajcie, ja się już ogarnęłam, zrobiłam sobie lekki makijaż i pomyślałam, że to jest właśnie dobra chwila, żeby pokazać Wam małe zamówienie z Pakuten. Dodam, że jest to współpraca barterowa. Ja pamiętam, jak jeszcze chyba rok temu pisałam do nich właśnie z propozycją współpracy, czy nie chcieliby nawiązać współpracy na moich mediach społecznościowych. Niestety wtedy, w tamtym czasie mieli swoje gdzieś tam twórczynie, teraz chcą też rozszerzyć właśnie działalność na YouTubie, więc ja się z tego bardzo cieszę, że się do mnie odezwali sami i wybrałam sobie, słuchajcie, 4 propozycje i muszę Wam powiedzieć, że sklep internetowy Pakuten to jest sklep, w którym znajdziecie naprawdę multum, słuchajcie, multum, przede wszystkim sukienek. Zbliża się okres komunii, zaraz będą wesela, więc jeżeli szukacie fajnych i takich mega stylowych sukieneczek, ale też coś takiego bardziej prostego, to oczywiście na dole Wam tutaj zostawiam linka, możecie sobie zerknąć. I myślę, że jeżeli śledzicie gdzieś tam media społecznościowe, jakichś twórców internetowych na Instagramie i tak dalej, to myślę, że kojarzycie ten sklep. Ja już Wam pokazuję, co ja sobie tutaj wybrałam. Oprócz tego jeszcze powiem Wam, że ja nieraz sobie kiedyś tam u nich zamawiałam ciuszki, ale co ja sobie wybrałam? No pokażę Wam najpierw tą bluzę, bo słuchajcie, w tej bluzie już chodziłam, to przede wszystkim to jest taka totalnie minimalistyczna bluza, ale ona jest taka oversize'owa i ona ma właśnie, tak jak mówię, jeden rozmiar, jest takim totalnym oversize'em i ona jest dostępna jeszcze w kolorze takim pięknym khaki i w kolorze beżowym. I ja wybrałam sobie właśnie w tym kolorze takim pięknym różowym, miałam ją już w Zakopanem. Jak oglądacie mnie na Instagramie, to widziałyście właśnie stylóweczkę. No to jest po prostu totalny komfort i totalny, dziewczyny, luz. Ja zaraz Wam ją pokażę tutaj na sobie. I ona ma jeden rozmiar, bo widziałam, że na Instagramie pytałyście się, jaki mam rozmiar. Ona jest jednego rozmiaru. Później, słuchajcie, wybrałam sobie dwa kompleciki. Bardzo one mi się podobają. I dziewczyny, ja wybrałam sobie taki komplecik. Ja uwielbiam szerokie spodnie, takie luźne, casualowe stylizacje. I ten komplet dostaniecie w kilku kolorach, w kilku opcjach kolorystycznych. Szerokie, takie fajne spodnie z kieszonkami, z wysoką talią, z gumą. I ja wzięłam sobie w kolorze właśnie takim bordowym, takie wino. I do tego jest bluzeczka. I wzięłam ten komplet w rozmiarze L na XL, z tego względu, że ja mam dosyć szerokie biodra i z doświadczenia wiem, że te komplety w rozmiarze SM nie leżą tak fajnie właśnie jak te większe. I do tego mamy taki fajny, luźniejszą bluzeczkę. Zaraz to będę zakładać.
Kolejny komplet to jest, słuchajcie, czarny komplet, no bo przecież ja jestem nudna i te czarne komplety u mnie no, nagminnie goszczą. Też mamy tutaj już trochę inny materiał, bardziej taki, powiedziałabym, lejący. Czarne, luźne spodnie z wysokim stanem, właśnie z gumą, też w rozmiarze L na XL, natomiast tutaj mamy bluzkę z długim rękawem. Już Wam mierzę. I powiem Wam szczerze, że bluzeczka mogłaby być trochę mniejsza, ale tak jak mówię, no wzięłam ten większy rozmiar ze względu na moje dziewczyny biodra. Proszę bardzo, zwykła czarna, taka krótsza bluzeczka na długi rękaw i ona też jest super, bo ja już to mierzyłam. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Sukienka. Sukienka jest po prostu bajka. Kocham ten styl. Sukienka tak do łydki, powiedziałabym, troszkę poniżej kolana. I to, jak ona się kręci, jaka ona jest taka totalnie dziewczęca. Słuchajcie, prosta, klasyczna, ona chyba też jest w kilku kolorach. Prosta, klasyczna, z bardzo ładnym szyciem tutaj na biuście. Dekolt w literkę V, odcinana w talii i ona jest, słuchajcie, z koła. Ona jest z koła, jest tak piękna, taka naprawdę mega elegancka, powiedziałabym. Zwykła, prosta, klasyczna. Zaraz ją założę, to zobaczymy. No i ostatnią rzeczą jest przepiękna bluzka, którą myślę, słuchajcie, stylizować z jeansami, bo ona jest po prostu totalnie urocza. Zobaczcie, taka hiszpanka, nie? Prosta, krótsza oczywiście, na biuście tutaj tak ładnie marszczona i ma przepiękne rękawki, także ja tą bluzeczkę na pewno wystylizuję z jeansami. To co? Jestem ciekawa, czy Wam się tutaj coś spodoba. Mierzymy i już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Dziewczyny, zobaczmy tutaj ten pierwszy komplecik. Zobaczcie, jak te spodnie się świetnie układają. Nic mi tu nie opina i ja się z tego bardzo cieszę, bo ja, jeżeli mam mieć luźne spodnie, to one mają być właśnie luźne i ja coś czuję, że jak tylko zacznie się wiosna, taka ciepła i nawet lato, to klapki tutaj wlatują i mamy świetną stylizację. Tutaj do tego rozmiaru się jeszcze naprawdę sporo dziewczyny zmieści. On jest aktualnie po fajnej promocyjnej cenie, to Wam tutaj oczywiście linka zostawię na dole. I jeżeli chodzi o tą bluzeczkę, ja ją sobie delikatnie tutaj w topik zwinęłam, natomiast ona sama, nawet dziewczyny do zwykłych jeansów, leginsów i tak dalej, będzie naprawdę super wyglądać, bo tak wygląda luźny zestaw. Natomiast ja zdecydowanie wolę, jak on jest tutaj tak nawet, słuchajcie, delikatnie z przodu zwinięty i mamy wtedy, popatrzcie, jaką mega luźną, casualową stylówkę. Coś dla mam, które lubią wygodę, które cenią wygodę. Także tak wygląda pierwsza propozycja. No powiem Wam, że wygląda to świetnie. Ogólnie sam kolor, ten kolorek takiego wina jest naprawdę bardzo ładny i ja się ogólnie w nim bardzo dobrze czuję. Zobaczcie, jak to wygląda troszkę tak niżej. O, W ten oto sposób. Podoba mi się. Nic tutaj nie uciska, jest bardzo komfortowy. I coś czuję nawet, że sobie dzisiaj będę dziewczyny w nim śmigać. Tutaj mamy ten drugi komplet. Widzicie, że bluzeczka jest zwykła, klasyczna, trochę mi się zlewa z włosami. Klasyczna, czarna, bardzo fajnie uciągliwa. No i spodnie, to spodnie powiem Wam, że tutaj są bardziej takie lejące. Mam wrażenie, że w ogóle dużo ładniej się układają. Też są z wysokim stanem, z gumą, nic tu nie opina, więc ja podejrzewam, że ten rozmiar L na XL dziewczyny spokojnie do 120, nawet w biodrach będzie bez opięcia i one mi się bardzo podobają. Ich długość jest do samej ziemi i tak wygląda bluzeczka. I to też jest zdecydowanie typ kompletu, który bardzo lubię i który często noszę ogólnie. Jak mnie oglądacie, to myślę, że wiecie. Tutaj nie ma kieszeni, w tym kompleciku nie ma kieszeni, on jest taki tak fajny, że możemy go dziewczyny ograć i na sportowo ze sportowymi butami, ale tak samo właśnie z jakąś szpilką, jakieś ładne klapeczki, do tego mała torebeczka i macie naprawdę taki ponadczasowy komplet. I ja takie rozwiązania bardzo lubię, kiedy dany outfit możemy ograć i na sportowo, i na elegancko. Dziewczyny, zobaczcie na to połączenie. Spodnie właśnie z tego wcześniejszego zestawu i ta bluzka uważam, że są totalnie takie na czasie, bardzo mocno stylowe, zwiewne i urocze. Do tego tutaj bym, słuchajcie, dobrała czarne klapki. Latem właśnie na jakąś randkę czarne klapeczki, mamy luźne, słuchajcie, spodnie. Możecie oczywiście sobie to dać wyżej, bluzeczkę wkasać do środka i zobaczcie, tak to chyba wygląda nawet jeszcze lepiej. Bluzka ma tutaj, w ogóle cała jest taka, powiedziałabym, gumowa, naprawdę mocno elastyczna. Rozmiar L na XL spokojnie dziewczyny chyba do 120 w biuście bez problemu. Wszystko jest tutaj gumowe marszczenia, tutaj mamy gumki, tu mamy gumki. I taka propozycja na randkę wiosną, latem, słuchajcie, mega dziewczęca i zwiewna. Rękawki możecie nosić na dwa sposoby, albo jako takie na hiszpankę, albo słuchajcie, dacie sobie do góry tutaj i macie dekolt karo. Ja tą bluzeczkę mam też w większym rozmiarze, ale to nic, ja sobie ją tutaj delikatnie, słuchajcie, zwinęłam w tyle i też to wygląda super. Ja zdecydowanie wolę luźniejsze niż zaopięte, więc no, czy ta propozycja nie wygląda super? Powiem Wam, że jest taka mega dziewczęca. Jak lubicie takie właśnie propozycje, to polecam Wam. Bluzka mi się bardzo podoba i ona jest właśnie w takim pięknym, jasnym, cukierkowym różu. Myślę, że to wygląda super. No i dziewczyny, bluza. Czy ja tutaj coś muszę mówić? Słuchajcie, jeżeli są tu fanki takich totalnie otulających bluz, milutkich, przyjemnych, takich, w których mogłybyśmy się schować, To jest zdecydowanie ten model. Widzicie, że ona jest luźna, ona będzie spokojnie, dziewczyny, do 2, nawet myślę, że spokojnie 3XL, jeżeli są tutaj większe dziewczyny. Bluza kangurka, tutaj mamy kieszeń, kaptur mógłby być odrobinkę większy, taki jeszcze, taki właśnie proporcjonalnie otulający do tej bluzy, ale myślę, że jakby ten kaptur był dużo, dużo większy, to to już by wyglądało topornie, a on i tak się tutaj ładnie, słuchajcie, układa na szyi. Rękawy, patrzcie, są takie długie i tak jak mówię, ona jest w jednym rozmiarze i ja, słuchajcie, uważam, że każda z nas powinna mieć w swojej szafie taką bluzę, którą może się tak otulić i przytulić i jest totalnie wygodnie i komfortowo. Ona mi się świetnie sprawdzała w trasie i tak samo w górach. Także tak ona wygląda. No widzicie, tu jest u dołu troszeczkę taka właśnie ściągana, zwężana, że nie jest taka mocno, mocno szeroka. No i ja jestem po prostu w niej zakochana. Bardzo mnie kusi, żeby zamówić sobie, dziewczyny, bluzę jeszcze tą właśnie w kolorze tej butelkowej zieleni, bo ta butelkowa zieleń też jest po prostu przepiękna. Dziewczęta, klasyka gatunku. Myślę, że taką sukienkę prostą, o idealnej długości, którą założycie na wszelkie różne okazje, że ona nie jest krótka, ona też nie jest jakoś mega długa, delikatnie poniżej kolanka i uważam, że taki model sukienki powinna każda mieć w swojej szafie. Tą kieckę, słuchajcie dziewczyny, ogracie i na elegancko, i na sportowo. Ja na przykład do tej sukienki śmiało mogłabym założyć jakieś fajne adidasy albo tenisówki i na to nałożyć taką fajną oversize'ową katanę. Sukienka, powiem Wam, że jest przepięknie uszyta, bardzo ładnie ma dekolt zrobiony. W idealnym miejscu mam wrażenie, że jest talia i ona jest, dziewczyny, z koła. Jak się kręcicie, to ona po prostu pięknie pracuje. Bardzo ona mi się podoba. Na pewno będę ją nieraz nosić. Tak jak mówię, nawet słuchajcie, latem do jakichś klapeczków. O Jezu, no nie mogę się doczekać, jak zabiorę ją nad morze. Czarne, zwykłe klapki, na to fajna, oversize'owa katana albo jakiś nawet sweterek i macie naprawdę przepiękną stylizację. Materiał bardzo fajny, taki konkretny, taki troszkę powiedziałabym cięższy, przez co właśnie ładnie ona się tutaj układa. Ja ją teraz założyłam do takich właśnie bucików typowo na elegancko, ale myślę, że ona też by fajnie wyglądała do krótkich kowbojek. Także serdecznie Wam polecam ten model, bo uważam, że jest taki naprawdę ponadczasowy, mega stylowy. Ja tą sukienkę też bym śmiało założyła na jakieś wesela i tak dalej. Wystarczy jedna taka duża, na przykład konkretna bransoletka, dekolt pięknie rozświetlony i naprawdę uważam, że to jest taka klasyka gatunków. Ja ogólnie powiem Wam, że uwielbiam się w tej długości sukienek.
Albo taka, albo całkiem maxi, albo krótka, aczkolwiek najczęściej noszę właśnie taką długość, bo uważam, że ona jest naprawdę mega stylowa. Słuchajcie, mały update, że dzisiaj tak sobie będę śmigała w tych spodniach i właśnie w takim topiku dopasowanym, bo już jest ciepło, one są mega zwiewne i przewiewne, także... No i dziewczyny, ja już zostaję w tym czarnym kompleciku, bo ja się w takich kolorach uwielbiam i w takim stylu również. Ja ze swojej strony serdecznie Was chciałam zaprosić na stronę Pakuten. Tam aktualnie są bardzo piękne, świeże i wiosenne nowości, a także wyprzedaże, które są nawet do minus 90%. To, co jeszcze zasługuje na uwagę i na wspomnienie o tym, to ekspresowa wysyłka, bo Pakuten wysyła w ciągu 24 godzin, więc słuchajcie, jeżeli chcecie coś na ostatnią chwilę, zamówicie powiedzmy we wtorek, to w środę już to dostajecie i możecie cieszyć się fajnymi stylówkami. Ja dostałam również od Pakuten dla Was kod rabatowy, który brzmi SIARKA i z kodem SIARKA dziewczęta macie darmową wysyłkę i ta akcja trwa tylko przez 2 dni. Także jeżeli któryś produkt, któraś stylizacja z tych, które Wam dzisiaj tutaj pokazałam, Wam się również podoba, to możecie sobie skorzystać z tego kodu rabatowego i cieszyć się darmową wysyłką. Ja sama sobie zaraz zerknę, jakie nowości pojawiły się w Pakuten. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was tutaj troszeczkę odświeżeniem swojej garderoby. A jeżeli w Twoim domu, w Twojej rodzinie zbliża się jakaś fajna, wyjątkowa uroczystość typu komunie, chrzciny, wesela i tak dalej i szukacie fajnej i ciekawej sukienki, to koniecznie zerknijcie właśnie na Pakuten, bo ja myślę, że na pewno coś tam dla siebie znajdziecie, bo powiem Wam, że jak ja wybierałam właśnie te ciuszki i widziałam, ile tam jest sukienek, to naprawdę bardzo ciężko mi było się zdecydować. Najpierw miałam w koszyku takie fajne, totalnie wiosenne, kwiatowe, ale jednak stwierdziłam, że klasyka to jest klasyka i klasyka sama się broni, a ta czarna sukienka uważam, że jest po prostu przepiękna. Także zerknijcie sobie na dole, dajcie znać, czy coś upatrzyłyście, koniecznie skorzystajcie z kodu rabatowego i tak jak ja, cieszcie się fajnymi wiosennymi stylówkami. I ja uciekam, żegnam się dzisiaj z Wami. Wy zerknijcie koniecznie jeszcze na kanał YouTube'owy Pakuten i zobaczcie, co ciekawego mają w swoim asortymencie. Żegnam się dzisiaj z Wami, trzymajcie się i do zobaczenia.